Cześć, tu Magda z Ami Little Creature. Jesteśmy w okresie przedświątecznym, niedługo będzie Wielkanoc, dlatego dzisiaj chciałabym pokazać Wam projekt od LittleOwlsHut, nad którym teraz pracuję. Króliczek wielkanocny Easter Bunny Rabbit. Mam pierwszą stronę wzoru akurat w języku angielskim, ale również ten wzór przetłumaczyłam na język polski i standardowo możecie go nabyć przez pierwsze trzy dni od momentu publikacji z trzydziestoprocentową zniżką na stronie, na, w sklepie na Etsy LittleOwlsHut Polski. I ja teraz w skrócie Wam opowiem o tym projekcie. Autorka Julia Ogol, poziom średnio zaawansowany, materiały, których użyła projektantka, włóczka Lotus, trawka Stretch firmy Kamtex, dwa motki, a także tutaj mamy dwa rodzaje uszu. Jeżeli chcecie wykorzyst-, wykonać takie krótkie uszy, to potrzebujecie jakiejś innej włóczki. Tu autorka użyła włóczki Semenowskaja Natasza. Oczka dziesięć milimetrów, właściwie mogą być przyklejane też pół koraliki albo koraliki. Szydełko dwa milimetry do tego projektu, a także, a także potrzebny jest rzep do wyczesania tego króliczka. Rozmiar końcowy zabawki według autorki dwanaście centymetrów wysokości i trzynaście centymetrów szerokości od, od piersi do ogonka. Za chwilkę Wam opowiem o tych elementach, które tutaj widzicie. Jeżeli chcecie, żeby zabawka miała taki sam rozmiar jak we wzorze, trzeba wykonać próbkę, zwłaszcza w przypadku, gdy chcecie wykonać krótkie uszka, to tam jest próbka na, na ciałko i na uszy różnych rozmiarów, więc polecam. Ja natomiast wykonywałam tylko długie uszy, podoba mi się króliczek z długimi uszkami, dlatego nie wykonywałam tej próbki, ale wszystko we wzorze macie dokładnie opisane. Króliczka rozpoczęłam od wyszydełkowania głowy. Znacznik okrążeń przebiega po spodniej, wzdłuż spodniej części głowy. Trzeba wykonywać te ruchome oczka Shift Stitches, żeby wyrównać znacznik. Autorka podaje również miejsce dodatkowych znaczników, które posłużą do wykonania wyhaftowania pyszczka, do wykonania wgłębień na oczy, lewe oko, prawe oko, a także znacznik, punkt, w którym będzie trzeba włożyć takie ruchome stawy. Ja użyłam akurat takich plastikowych stawów, bo miałam w swoich zapasach. Autorka natomiast użyła stawów złożonych z dwóch dysków i takiej metalowej, e, metalowej końcówki, którą później się zawijało, wywijało, by ją zabezpieczyć. We wzorze zobaczycie, jak to wygląda. Jeśli chodzi o te moje ruchome stawy, które są też dostępne powszechnie, musiałam nieco rozszerzyć oczka, tam przez które wkładałam tę plastikową końcówkę, ponieważ widzicie, że ta końcówka jest dość gruba niestety, no ale poradziłam sobie szydełkiem podobnej grubości, trochę porozpychałam ten otwór, najpierw w głowie, później w tułowiu. Taki jeden staw składa się z trzech części. Mamy tutaj pierwszą część z wystającą końcówką. Włożyłam ją we wskazanym miejscu po spodniej stronie głowy przed zamknięciem otworu głowy i wypełnieniem. Następnie, jak już zrobiłam początek tułowia, w odpowiednim miejscu wkułam też tę końcówkę i to, co jeszcze będę musiała zrobić, to ją zabezpieczyć, czyli nałożę taki plastikowy dysk i zawleczkę zabezpieczającą, a następnie jeszcze bardzo gorącą łyżką, którą ogrzeję nad palnikiem, przypalę, przypalę tę końcówkę, żebym miała pewność, że staw mocno się trzyma. Zazwyczaj tak robię. Dysk mojego plastikowego stawu ma średnicę osiemnaście milimetrów, natomiast ta końcówka dwadzieścia milimetrów. Wracając jeszcze do głowy, tutaj zgodnie z instrukcją podaną we wzorze wyhaftowałam pyszczek. Autorka podaje siedem punktów, w które należy wkuwać igłę, żeby wyhaftować ten pyszczek. Użyłam czarnego kordonka. Tutaj wykonałam wgłębienia na oczy zgodnie z instrukcją podaną we wzorze i zgodnie z tym miejscem znaczników, które wcześniej włożyłam. Podczas pracy sprawdzajcie, czy tutaj głowa przebiega symetrycznie, czy te znaczniki, które są podane we wzorze, również umieszczone są symetrycznie, żeby oczka wypadły w, równomiernie w tym samym miejscu. To, co jeszcze będę musiała zrobić, jeśli chodzi o głowę, wyczesać porządnie tę głowę, Użyję rzepu, a także wycieniować nosek, pyszczek, wgłębienia na oczka i później przykleję półkoraliki. Ja zrobię półkoraliki z bezpiecznych oczek. Zazwyczaj jeżeli potrzebuję półkoralików, to je odpiłowuję tę końcówkę, wygładzam papierem ściernym spodnią część półkoralika i wtedy mocno przyklejam klejem. Sprawdza mi się klej Magic, taki w czerwonej tubce, więc również w tym przypadku go użyję. Być może podkleję jeszcze kawałkiem białego filcu, zobaczę, jak to będzie wszystko się trzymało. Ale o tym Wam już opowiem w drugiej części filmiku, kiedy skończę wykonywać głowę. Tutaj jest tułów, przednie łapki. Przednie łapki były wykonane osobno, natomiast później je przyczepiłam, wkuwając szydełko przez wewnętrzne strony łapek i, i oczka tułowia. I to, co chciałabym Wam powiedzieć, żebyście zwrócili uwagę, zaznaczcie sobie, które łapki są przednie i gdzie mm, macie ogonek, ponieważ na początku niestety pomyliłam się i przyczepiłam jedną łapkę i przyczepiłam jeden ogonek. Było już późno, więc po prostu nie zwróciłam na to uwagi. No musiałam wszystko spróbować i jeszcze raz przyczepiłam, tym razem już dobrze, łapki, a tu mam ogonek. Później też ten ogonek przyczepię do tułowia, wkuwając szydełko przez oczka ogonka i tułowia. Znacznik w tułowiu przebiega wzdłuż górnej strony, więc także będzie trzeba wykonywać ruchome oczka, te shift stitches, żeby marker przebiegał prosto. A tutaj mam długie uszy, wykonałam długie uszy, będę musiała jeszcze je wyczesać rzepem i przyszyć. I widzicie też łapki tylne. Oznaczyłam, która jest prawa, która jest lewa, żeby mieć pewność, że dobrze je przyczepię później do tułowia, żeby mi się nic nie pomyliło. To, co jeszcze zostało, będę musiała wyczesać ciało króliczka, tułów, łapki, głowę, nogi, uszy, a także przyszyć pozostałe elementy. Łapki jeszcze będą miały wyhaftowane paluszki, więc to również będę musiała ukształtować, a na końcu wycieniować króliczka i dodać wąsiki. Do wykonania wąsików użyję pewnie żyłki wędkarskiej. Ja wracam więc do pracy i widzimy się za krótką chwilę.
Zajączek wielkanocny jest skończony. To, co zrobiłam, widzieliście w poprzedniej części, że rozpoczęłam szydełkować tułów króliczka. Zakończyłam już ten tułów, doczepiłam ogonek. Następnie przyszyłam wszystkie elementy, wszystkie części króliczka, ale przed przyszyciem mm, użyłam szpilek, żeby przyczepić te elementy i sprawdzić, czy y, będą dobrze umiejscowione. Na końcu jeszcze wyczesałam króliczka z użyciem rzepu, a także wyhaftowałam łapki z użyciem czarnego kordonka. Autorka haftuje te łapki przed przyszyciem tych tylnych nóg, bo te przednie już były wcześniej jakby dodane, szydełkowane razem z tułowiem. Ja natomiast dopiero po przyczepieniu, po przyszyciu tylnych nóg zrobiłam te łapki, wyhaftowałam je. Jeśli chodzi o pyszczek, wycieniowałam pyszczek przed przyklejeniem tych półkoralików. Również wycieniowałam oczodoły z użyciem, za chwilkę Wam pokażę te pastele, których użyłam. Następnie przykleiłam półkoraliki, poczekałam, aż wyschną i następnego dnia wykonałam te białka. Autorka haftuje je z użyciem białej włóczki, ja natomiast użyłam igły do filcowania i takiej włóczki do filcowania. Akurat tę włóczkę kupiłam przy okazji wykonywania Mikołaja od LittleOwlsHut. Tam robiłam brodę, też możecie zobaczyć w innym filmiku w Amigurumi Workshop. A jak to robiłam? Bardzo cieniuteńki fragment tej włóczki zrolowałam. Najlepiej jest malutko wykorzystywać, żeby mieć nad tym kontrolę. I poniżej tych półkoralików tutaj dodałam i zaczęłam mocno w, wkłuwać tą igiełką do filcowania do momentu, aż uzyskałam taki efekt po jednej stronie i po drugiej stronie. A na końcu jeszcze przykleiłam, przykleiłam te sztuczne rzęsy. Jeśli chodzi o cieniowanie, to tutaj pod koniec już wycieniowałam wewnętrzne fragmenty uszu, a także łapki. I do cieniowania użyłam takich suchych pasteli, a cieniowałam z użyciem tego koloru. On wyszedł taki odrobinkę różowawy, do pyszczka i do uszu, łapek, i ten brązowy również odrobinkę do pyszczka i do oczodołów. Odrobinkę czarnego też gdzieniegdzie dodałam. To już trzeba pokombinować, troszkę z tym kombinowałam. I dodałam Wąsy, czyli żyłkę wędkarską, a na końcu przewiązałam króliczkowi fioletową wstążkę. I zobaczcie teraz, ponieważ użyłam plastikowych stawów, króliczek może kręcić się łebkiem. I tak to wygląda. Jest bardzo milutki. Ta włóczka fajnie się sprawdza u mnie na kopari do tego typu zwierzaków. Polecam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, odwiedzenia bloga. Tam znajdziecie opis tego króliczka wraz ze zdjęciami, które wykonywałam podczas pracy nad projektem. W opisie filmiku są linki, również link do sklepu na Etsy. Tam znajdziecie wzór przetłumaczony na język polski. Przez pierwsze trzy dni standardowo trzydzieści procent zniżki, więc gorąco polecam. Króliczka szydełkowałam, bardzo szybko się go szydełkuje, chyba w trzy wieczory go wyszydełkowałam, więc na pewno jeszcze zdążycie przed Wielkanocą. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych tutorialach, warsztatach amigurumi. Cześć!